Temat naszych zajęć brzmi: jak pleść, żeby nie pleść głupot. I są to zajęcia z tkania. Przyszło bardzo dużo uczestników, wszyscy są mega kontaktowi, da się z nimi dogadać, są super. Mam nadzieję, że będzie fajnie.
Mamy poranny blok zajęć i są to zajęcia z kreatywności. Uczestnicy są z całej Polski, ze wszystkich tras. Mieliśmy przed chwilą zajęcia, ćwiczenia z improwizacji. Teraz uczestnicy piszą list do rodziców, tak jakby byli małymi harcerzami, z wykorzystaniem słów, które mają podane.
Cześć, jestem Łukasz i prowadzę zajęcia Cooking for Boys. To są zajęcia o tym, jak zrobić proste i dobre potrawy, bardzo szybko, śniadaniowo, tak żebyście i wy, i wasze dziewczyny byli zadowoleni. Coś więcej?
To są zajęcia sprzętowe. Głównie generalnie koncentrujemy się na tym, jak spakować plecak i jak go dobrze wyregulować, żeby był wygodny.